Dzień dobry, witam w specjalnym odcinku dla rodziców. W pierwszej kolejności, drogi rodzicu, zanim oglądniesz ten filmik, mam nadzieję, że Twoja pociecha pokazała Ci filmik z Discorda, który jest takim tak zwanym wstępem. Ja go teraz w sumie pokażę, jak to wygląda na Discordzie. Tutaj jest taki punkt, jest level 0, level 1 i jest filmik. I ostatnio dostałem od jednego z małolatów takie pytania od swojego rodzica, ja je teraz przeczytam i chcę wyjaśnić parę kwestii, bo no, macie tu parę pytań. Więc tak, po pierwsze, po co ci to? Teraz jest pytanie, ale co dokładnie? Po co mu granie w klanie? Po co mu przynależność do nas? No tutaj jest dużo aspektów. KDV i to, co my tworzymy w tej chwili, to jest taka jakby wspólna pasja. Czyli dla waszych dzieci to jest pasja, że mogą sobie grać razem z nami, być w naszej jakby tutaj elicie wręcz. Mamy bardzo dobrych graczy, różnych tam po prostu specjalistów. Ja sam osobiście uczyłem w klasie sportowej, gdzie miałem uczniów na poziomie tam 16, 17, 18 lat. Mam też młodszego brata, 10-letniego, no teraz już ma 11. Grałem z nim dużo w Pokémony, więc widziałem, jakie osoby grają. Są to małolaci od 7, 8, 9, 10 lat, po starsze osoby też, co mają 60, 65 lat. Zależy jaka gra. Ja gram akurat w około 30 gier. I więc takie, no tak skwitować można te pytanie, po co ci to, no po prostu dla przynależności, dla satysfakcji, dla wielu po prostu fajnych takich rzeczy, nie? Żeby być szczęśliwszy, o, chociażby po to. Drugie było, to oszuści jacyś. Nie wiem, na jakiej zasadzie to było. Tutaj ta pani, która to się spytała, to może po prostu nas nie sprawdziła. KDV jest stowarzyszeniem z działalnością gospodarczą w KRS-ie. No i podpisał to prezydent. No w sumie nie wiem, co tutaj dodać. Nie wiem, na jakiej podstawie jest w sumie zarzut, że jesteśmy oszustami, ale no możliwe, że ta osoba tam po prostu nic totalnie nie wiedziała o e-sporcie. A dodam, że e-sport jest to branża gier komputerowych z połączeniem różnych elementów gamingowych, zarobkowych, o tym zaraz powiem dalej. Kolejne, jaką umowę mam Ci podpisać? No tu akurat syn czy tam córka muszą pokazać, jaka to jest umowa, jak ten kontrakt wygląda. Jest też akurat filmik, on jest dosyć krótki, 3 minuty, co w tej umowie jest zawarte. Tam dokładnie są 3 rzeczy, żeby używać tagu KDV. Ja tu na koszulce mam chociażby nasz tag. W grze oczywiście jest to tag KDV. Druga sprawa to, żeby nas po prostu nie zdradzać i grać na tym tagu, a nie u kogoś innego, bo nie chcemy, żeby po prostu ktoś u kogoś innego grał, tylko u nas. I to jest właśnie zawarte w kontrakcie. A trzecie to jest zasada podziału pieniędzy 90 do 10, czyli jeżeli ktoś coś wykona, załóżmy, że dany gracz no chociażby sprzeda konto w Pokémony za 100 zł, no to 90 jest dla niego, dla nas 10, pomagamy mu w tym, czy tam inne rzeczy robi, na przykład sprzeda taką koszulkę, jak ja mam teraz na sobie, no to on z tego ma też 90% zarobku, 10 idzie do nas, nie? Plus tam na produkcję, ale to już tam szczegół.
Kolejne. Co to TKDV całe? Więc tak, w tej chwili jest to społeczność, taka dosyć, ja to nazwałem inteligentna społeczność, bo tam dodaliśmy kilka elementów biznesowych. Na początku przez 18 lat KDV to była organizacja e-sportowa. Od 2 lat jesteśmy stowarzyszeniem. Wcześniej gdzieś tam na samym początku był to team, który miał po prostu z 5-10 osób. Przerodziło się to w klan na jednej, dwóch, trzech grach. W tej chwili mamy 30 gier i się rozwijamy. Startujemy niedługo z projektami globalnymi. Kolejne. Jak profesjonalnym graczem? No tu jest takie właśnie zdziwienie wręcz do rodziców, jak jego syn może być profesjonalnym graczem. A także najmłodszy profesjonalny gracz, który tam miliony zarabia, chyba miał 12 lat. Teraz już nie pamiętam, jaka to gra była. Pewnie jakiś tam CS, LoL albo StarCraft, któraś z tych. Chyba to było w StarCraftach. A jeszcze czwarta gra to może ewentualnie w Dotę. Kolejne. Dlaczego mają ci za to płacić? No a dlaczego nie? Co, mamy wszystko dla siebie zabierać? Załóżmy, że ja pozyskam sponsora i pani tam, czy pana, dziecko będzie chodzić w takiej koszulce. No i będzie mieć gdzieś tam na plecach, czy tu z przodu właśnie widać loga sponsorów. No i dlaczego on ma za to nie dostawać też jakichś pieniędzy, nie? To jest oczywiście na takiej zasadzie, że jeżeli małolat nie ma konta, no to wtedy na konta rodzica leci. Jeżeli on coś tam wykona, a mamy tutaj szereg przeróżnych rzeczy, no to wtedy pieniądze mogą iść na konto rodzica, nie? To już jak tam się dogada, bo może też być tak, że na przykład rodzic powie, o to ja też chcę 10% z tego, nie? Za to, że udostępniam konto. Kolejne. Po co ta umowa w ogóle? No to tak jak mówiłem, są tam trzy takie jakby nasze złote zasady. Po co jest ta umowa, nie? Załóżmy, że pani dziecko, pana wybije się do jeszcze wyższych poziomów i będzie chciało sobie odejść. No i powie, to na razie Zergadis, nie mam umowy, to ja sobie odchodzę i idę grać gdzie indziej do Virtusów, którzy są gdzieś tam najlepsi na świecie, przykładowo w CS-a. No i my nic z tego nie mamy, no to też takie nie fair trochę dla nas. I ostatnie takie pytanie, po co tam twój PESEL? W sumie to nie wszyscy, znaczy teoretycznie wszyscy mają PESEL, ale niektórzy nie mają, więc wtedy się rodzica wpisuje tam, to już tam kwestia prawna. Więc po co jest PESEL? No po to, żeby dopiąć wszystkie tam formalności prawne. Umowy robił prawnik, w sumie to nawet nie jeden, bo tam jeszcze drugi to usprawniał, przemieniał na język polski, żeby to dało się zrozumieć. Byli opłaceni, jeden i drugi, także no wszystko jest na legalu. No to tak w skrócie. I to tyle. Nie chcę, żeby ten filmik też był za długi, więc więcej pytań zapraszam na priv. Pozdrawiam.